O godzinie dwudziestej pierwszej kierujący motocyklem lat trzydzieści trzy, jadąc w kierunku centrum, w kierunku Chmielowic, na skrzyżowaniu ulic Niemodlińska-Dambonia doprowadził do zderzenia z, z trzema pojazdami. W wyniku tego zdarzenia pasażerka motocykla lat dwadzieścia jeden poniosła śmierć na miejscu. Pozostałym uczestni-, pozostali uczestnicy nie odnieśli obrażeń w tym zdarzeniu. W tej chwili na miejscu znajduje się grupa dochodzeniowo-śledcza, która ustala, e, przyczynę tego wypadku.
Jeszcze przedstaw się.
E, Aspirant sztabowy Piotr Ludwiński, naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Opolu.
Przedstaw się.
Młodszy kapitan Ryszard Nesterów, jednostka ratowniczo-gaśnicza numer dwa w Opolu. Kilka minut po dwudziestej pierwszej na skrzyżowaniu ulicy Niemodlińskiej oraz Dambonia doszło do zdarzenia drogowego, w którym uczestniczyły dwa samochody osobowe oraz motocykl. Na skutek tego zdarzenia poszkodowane zostały dwie osoby poruszające się y, motocyklem. Działania zastępów Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, udzielania kwalifikowa-, udzielenia kwalifikowanej pierwszej pomocy poszkodowanym oraz y, pomoc w prowadzeniu czynności dochodzeniowo-śledczych pod nadzorem pro-, pro-, pod nadzorem prokuratora, ponieważ przybyły na miejsce lekarz stwierdził zgon pasażerki motocykla.
Jakie jednostki brały udział?
W zdarzeniu brały udział trzy zastępy, dwa z jednostki ratowniczo-gaśniczej numer dwa w Opolu oraz jednostka O S P Żerkowice.
No i widzisz, no i wszystko jest nagrane.